Piotrek właśnie wrócił. Gdzie byłeś? W jakim sklepie?
Polo.
W Polo. Ile dałeś za ten?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści złotych dał za takiego grilla a la ognisko. Zobaczcie, tak wygląda. Muszę się tu schylić. czterdzieści centymetrów, czterdzieści jeden centymetrów e, średnicy. No fajny. Powiem wam, że fajny. Widzieliśmy u mojej siostry, ona też taki ma e, i fajnie to wygląda. A dzisiaj akurat są Piotrka imieniny, więc ym, przyda się, będziemy mieli gości. No i tutaj jesteśmy w trakcie składania. Pokażę wam, jak już będzie złożony Nikuś. I ty też pomagasz, tak? Chodź do mnie, chodź. My dopiero wstaliśmy. Która jest godzina? Ósma godzina. My dopiero wstaliśmy. Piotrek już był w sklepie. Przywiózł bułeczki, przywiózł grilla, tak. A my spaliśmy jeszcze. Tak, my spaliśmy. Już. Zobaczcie, pokażę wam za chwilę, co zakupiliśmy. Ja już tu trzymam naszyjniki, <laughs> żeby to powiesić. No i jak zwykle tu mam już kawałek konstrukcji zrobionej. Piotrek poszedł szukać śrubki, bo jak zwykle my jak coś kupimy, to czegoś brakuje. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale właśnie u nas tak jest, że jak coś kupimy, to jakieś śrubki brakuje, to jakieś nóżki nie ma i zawsze tak, zawsze tak trzeba się tu męczyć. I teraz Piotrek poszedł szukać. Ciekawe, czy znajdzie, bo on takich malutkich to nie wiadomo, nie wiem, czy ma. No powiem wam, że fajnie to wygląda. Czekajcie, ja sobie tak to złapię. Tu macie jeszcze, mamy jeszcze kreseczkę. Już bym chciała wam pokazać. No ale niestety śrubki nie ma. <laughs> Za chwilę wam pokażę resztę.
Wydaje, że tamtych solidniejszy jest Marcina.
Mniejszy, solidniejszy?
Solidniejszy, no.
Nie, mi się wydaje, że nie, że to jest to samo.
No może to może taka. A, śrubkę taką.
Masz? Ja wiedziałam, że ty będziesz miał, bo ty masz wszystko.
Nie wszystko.
Odwrócę kamerkę, chociaż jestem niewyjściowa, jeszcze w piżamie. Piję sobie kawę tu przed domem. Ty masz wszystko, ty masz zawsze. Zawsze jak czegoś nam brakuje. I co my ostatnio składaliśmy i napisałam do tego, na, do Allegro, że czegoś nie ma. A, nie do Allegro, tam do łóżka nam czegoś brakowało. <laughs> Facet zanim odpisał, to już łóżko mieliśmy złożone, bo Piotrek znalazł takie śrubki i już mieliśmy. Mamy taką całą... A! Ale mnie ugryzł! Gdzie ten dziad lata? Jezu, chyba mam brudną kamerę, muszę ją przetrzeć, poczekajcie.
No ile zostało dni do szkoły?
<laughs> Dziecko, dopiero się wakacje zaczęły.
Zajebiście.
Miałeś nie przeklinać.
No to tak ma być.
<laughs> Masz ten karton bliżej.
Ale o Jezu, weź pokaż tylko. No tak ma być.
Ale te haczyki są, one są trochę takie inne chyba.
A to coś jest nie halo. A tamte jest nie halo.
Niby takie proste.
A tamte to dookoła mają.
<clears throat>
No może tak, o. No tak.
O tak, od tej strony.
Ciach. O wtedy. No na ten. Ciach. No, ten jeszcze będzie.
Boże, jak przytrzymaj może tam tacie.
A gdzie jest tam jeszcze?
Wtedy położysz tą kratkę wtedy i wtedy spada.
Nie, nie, kratka wisi, synuś. Kratka wisi na, na tym łańcuszku, co ty trzymasz.
Tak, tam jeszcze Pierdolę teraz.
No i mamy. I jednak tej śrubki nie trzeba było, bo tam jest taki haczyk do regulowania. Ale to nic. Dlatego ja zawsze lubię czytać instrukcję najpierw. A mój Piotrek nie lubi.
Ja nie lubię.
<laughs> Piotrek nie lubi, Piotrek składa, a później dziesięć razy będzie składał, a później będzie rozkładał.
dziesięć razy będę składał.
<laughs> No dobra. Ale to wygląda na takie proste. Błażej, to jest końska ta mucha, musisz ją ciapnąć. Uh! Patrz, następna na mnie siedziała. No i dobra, zaraz będzie złożony. Ale tak przeważnie mamy, że zawsze coś brakuje, nie? Jak coś przyślą. <laughs> Kiedyś przysłali mi pergolę do ogrodu. W ogóle bez śrubek. To się tak wkurzyłam, bo tak miałam ochotę już ją, już ją rozłożyć, a w ogóle śrubek nie było. No i też Piotrek mnie poratował. Wszystko mi poskręcał swoimi śrubkami, a dosłali na drugi czy na trzeci dzień mi te śrubki.
Pokaż ten łańcuch.
No ale wiecie, ktoś jest...
Bawicie się tym posplątane.
Jak ktoś jest yy, nakręcony, żeby sobie już to postawić i zamówił i czeka, a tutaj przyjdzie dopiero jeszcze, nie wiem, za dwa czy trzy dni śrubki i przyjdą. <gasps> Ale mi chlapnęłeś. Czym to, z tych liści? <clears throat> No to trochę tak nie bardzo, nie? Dobra, zakładamy łańcuchy. A, no widzisz, to teraz... To od drugiej strony zrób to. Patrz, bo z tej strony jest ten haczyk, Piotrek.
Dobrze.
No zaraz będziesz wyciągał. No widzisz?
Ale o co ci chodzi?
No, żeby od tamtej strony wsadzić w tą.
A co za różnica w tamte?
No później będziesz się wkurzał, jak pełno kiełbas będzie leżało.
Jakich kiełbas? A skąd ty na kiełbasę weźmiesz? Ty jak kupiłaś, to już na kiełbasy nie stać.
O, ciach i tutaj właśnie <laughs> śrubki nie było, a tu jest haczyk. A, i tu teraz to. Talierzyk. Proszę bardzo.
I dlatego się trzyma.
Ale jedna śrubka... Aha, bo jedna śrubka jeszcze została. To jedna jest na zaś.
Jaka śrubka sobie?
Tam.
To co ja przyniosę?
A, to jest ta twoja, Boże. O, widzicie? Tak to wygląda i tutaj się <clears throat> takie haczyki.
Jeszcze to. To ma być jakoś.
Te haczyki,
To jest po to, żeby to się trzymało tego.
no, żeby się nie, nie kolebotało na boki.
Nie wylitało.
W miarę w tym samym miejscu ciapnij. O. Uśmiechnij się.
Nie nagrywaj mnie.
Za późno, bo nie zauważyłam i już jesteś. No, tylko musi być to trochę niżej, o.
Zajebicie.
No i super. I tak wygląda ten grill. Jak później dam radę, to wam nagram. Jak nie dam rady, to wam nie nagram. Jak już są kiełbasy, zobaczymy. O, i jeszcze takie szczypce. Pokaż te szczypce. <clears throat> Takie jeszcze, ile kosztowały? Pamiętasz?
Nie wiem, nie wiem, Sewunia, bo...
Ale też w polo?
Polo, polo, bo...
No także w polo też kupicie takie szczypce, bo ja już myślałam, że jakiś gratis, nie? A tutaj tak, gratis. Gratis to się można podrapać po dupie. No i tak wygląda nasz nowy grill. Ciekawe, jak długo będzie, bo te nóżki są takie... Zaraz zobaczymy.
Chyba całego świniaka tam nie wrzuci.
A nie, no tak mocno. Nie? Nie wrzucę? <laughs> Trochę się tak chyboczę, ale wiecie. No tutaj nie będę się bujać chyba, nie? Chociaż fajnie by było się pobujać. E, chcę wam pokazać, e, jakie lody ostatnio są nasze best. Po prostu są najlepsze. Poczekajcie, poczekaj Maja, spokojnie, spokojnie, zjemy. E, Mare, Marletto, sorbet truskawkowy, przepyszne. To jest ten, właśnie Maja nam tutaj nakłada. I jak ja nie, nie lubię takich lodów, słuchajcie, takich właśnie, wiecie, sorbety to jeszcze zjem, yy, ale takich nie lubię, bo są dla mnie za słodkie. Tak ten po prostu skradł yy, moje serce. Słony karmel. I wiecie co, ja się zawsze go bałam yy, brać, bo myślałam, że słony karmel to, że on naprawdę tak mocno słony jest, że to jakieś, wiecie, wymyślanie. Ja chcę więcej tego białego, więc tam to może. E, ale są naprawdę przepyszne. No i nie dajcie się oszukać w Biedronce, słuchajcie, bo e, przy tych lodach jest napisane, że drugi pięćdziesiąt procent i tak, e, jak byłam w jednym mieście, pani nam zrobiła bez problemu przy kasie e, promocję, chociaż one nie są na tej promocji, to nam zrobiła, nie wiem jakim cudem, ale zrobiła, kazała siedzieć cicho. A druga e, pani w innym mieście wczoraj powiedziała, że ona takiego czegoś nie może zrobić. Wie, wiecie, że w sensie, że ona, ja mówię, to dlaczego w jednej Biedronce dostaliśmy ten rabat, a w tej nie dostaniemy?
Ona mówi, że ona nie wie, dlaczego tak jest. Sama się już kłóci z szefostwem, że dużo ludzi przychodzi i właśnie się kłóci o to, dlaczego tam jest napisane właśnie, że jest promocja na drugi pięćdziesiąt procent, na, na sorbet i na, wiecie, i na słony, na słony karmel? Nie wiem, czy jest słony karmel, ale sorbet na pewno. A tej promocji nie, nawet tamtych lodów nie ma, słuchajcie, nawet tamtych lodów nie ma w tym. Mi nie nakładaj tego, bo ja chciałam tylko ten słony karmel, bo ja tego nie chciałam. Przerzuć sobie. Yy, także nie wiem, od czego to zależy. Wiem, że dużo ludzi się też za mną pani stała, też się wkurzyła, bo też nie dostała ich yy, właśnie, że drugi pięćdziesiąt procent, ale one jeszcze nie są takie drogie, bo tam jeden kosztuje dwanaście, drugi te, też tam ileś, więc, yy, więc opłaca się, naprawdę się opłaca, bo są pyszne. Dobra, już Maja, chowaj te lody do zamrażarki yy, i my sobie będziemy jeść. Maja to nie musi mieć, zobaczcie, jakie ma ładne paznokcie. Pokaż, Maja. Już trochę e, odhodowane, takie miała tutaj jeszcze perełki. Pięknie one wyglądają, one się tak mienią, więc my będziemy zajadały. No, będziemy sobie zajadały. Ja to ostatnio tylko ten słony karmel, ale też wiecie, nie za dużo, nie? Bo ja tak nie, za lodami to nie za bardzo przepadam. Przyszliśmy sobie na zewnątrz, u nas dzisiaj trochę chłodniej, można trochę odsapnąć. Basen jest, jeszcze wam nie nagrywałam, że, że kupiliśmy basen, ale kupiliśmy basen i proszę bardzo, w takim dużym kielichu siądziemy sobie z Mają i e, będziemy wcinać te lody. Mam nadzieję, że dzisiaj już padać nie będzie, bo całą noc lało, jest po prostu wszędzie mokro. Do basenu dowaliło tyle wody, że no kurde, powiem wam, że musiało naprawdę dużo lać, żeby dolać tyle wody. Naprawdę. I burza była niesamowita. Tak błyskało i tak grzmiało, że bu, całą noc nienawidzę burzy. Pokażę kawałek, jeszcze wam basenu nie nagrywałam, ale nagram wam w następnym vlogu, gdzie kupiliśmy, za ile kupiliśmy, co do niego jeszcze dokupiliśmy i czy jesteśmy zadowoleni. A jest to naprawdę duży basen, więc zapraszam Was serdecznie do następnego vloga. Jeżeli macie ochotę, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć. Jakie piękne chmurki!